Bo jak masz dziarę, nie? I
No.
No.
na przykład potem, no, się roztyjesz albo się rozrośniesz, to co się dzieje z tą dziarą?
Powiem ci, że pewnie niedługo się przekonasz.
Mam plan, że przez wakacje sobie tam, wiecie, rozpisałem, że będę pływał, biegał, chodził na siłownię, że mam plan, że będę w październiku mniej więcej, będę już takim dojebanym skurwysynem, nie? I zacząłem się zastanawiać, co jak mi łapa urośnie, to co się stanie z tym tatuażem po prostu. I nie wiem.
Jest zajebiste.
Dobrze, że masz na prawej, to przynajmniej jak siedzisz od dziesiątej i walisz konia już, to przynajmniej <laughs> jest szansa, że ci się chociaż tutaj na przedramieniu rozrośnie. To jest niewiarygodne.
Ale że Krzysiek w swojej wizji to, czego się obawia, to jest, że za bardzo dopierdoli, nie? Że, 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 że on się nie boi, że sobie coś naderwie, że coś mu pierdolnie w plecach, no nie, tylko <laughs> no jak przypakuje za bardzo, nie?
Stary, to jest... Ale słyszysz?
No.
On się boi, że ta koszulka się będzie bardziej opinać tu niż tu, nie?